Cześć, witajcie, z tej strony Franek. No, yy, to jest mój pierwszy odcinek z G T A. Ogólnie pierwszy, właśnie głównie będę nagrywał gry, w tym no, głównie też G T A. Tak. E, no i mam już pomysł na parę serii właśnie z gier, z G T A. E, no, tu, w tym na przykład właśnie Real Life, że będę jeździł. Mhm. Że będę sobie jeździł na przykład właśnie z pierwszej osoby tylko, będę się zatrzymywał na wszystkich światłach. Normalnie tego nie robię. Bo z G T A i tego się nie robi. Nie wiem, może jakieś tam... No proszę o subskrypcję, komentarze i no łapki w górę. Oczywiście jak się spodoba, to łapki w górę. No. No i tak. Więc ogólnie to taki będzie jakiś dziesięciominutowy filmik, taki krótszy. O kurde, przepraszam, przepraszam, bardzo przepraszam. Tu mój, mój pies oczywiście się użył, czy coś. Tak? Nie. Dobra, nie wiem, co on zrobił. To... Ale ja nic nie włączyłem. O, to chyba ten Lester chce to, to auto. Oracle. Tak? Nie. Ale jest fajne, więc ja sobie chyba wezmę. O, tu garaż mogę sobie kupić, jak fajnie, na ile aut i ile kosztuje. Tu się podchodzi i się kupuje, tak? Ej. A? O, dobra. siedemdziesiąt tysięcy? O, nie, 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 nie. To ja takiego nie biorę. Uciekamy. Obrażamy się. Rzucamy nawet granat, bo to, to pewnie są samochody właścicieli. Otwórz mi to! Bo jak nie otwórz... A.
Ale chciałem powiedzieć, że jak nie otworzę, to ja go jeszcze wysadzę. I tak bym tego nie zrobił, bo po co, kurde? E, e, ratunku! Flara! Druga flara! Ale tym się chyba można podpalić, tak? Nie? A, to wybuchnę? Eju, to jest jasne jak chło. Przynajmniej widać z daleka. Jeszcze w nocy. O kurde, skatepark znalazłem. Jakiś pod autostradą. Ciekawe. A to ciekawe. Hmm. Skatepark pod autostradą. Nigdy o takich rzeczach. Kurde, motor! Trzeba wziąć coś mocniejszego. Czyli bojowy karabin może. Którego właśnie miałem. No cóż, tutaj trzeba... Ale fajne. Ej. Ty, to jest super. Dobra, tutaj trzeba granata, on się trochę odsunie. Przynajmniej powinien. O kurde. Za blisko. Nie przesunął się? Ani troszkę. <gasps> Oj, uniu. Dobrze. To już... Nie, nie kończę, żartowałem, haha. Daj mi auto! O, ale fura. To jest spróbuję dlaczego to strzeliłem. Strzeliłem w sam środek. Jaki fart. Wow! Czyż mnie próbowałeś potrącić? Chcesz? O nie. O nie. O nie. Nie lubię takich rzeczy. No nie! Nie! Biegnij, biegnij stary, biegnij.
I'm guessing you don't want a back rub. How can I help?
Dobra, mordo, dzięki.
Oh, hey, you're in trouble. Hmm, okay. I'll deal with it.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round.
<coughs> Przepraszam. No, tu jest.
It's on the way. I'll get back to it then.
O, to jest takie auto deluxe. O, a to jest trochę słabe. Co? Że już? Kurde! Co to jest za świat? Ja mam taką latarkę może. Dobra, nie sądzę, żeby ktoś miał taką latarkę. Nigdy mnie nie znajdziecie! Nie stać was na helikopter. A nie, stać, ale dopiero przy trzech gwiazdkach, tak? Ale tylko gdzie ja mieszkam? A tam. O, widzicie, o taki budynek, w którego strzelam, o ten. Nie ten, bo to teraz najwyższy i tam można mieć biuro. Nigdy mnie nie znajdzie! Mm, ja go zaraz rozwalę. Ja to obiecuję, go zaraz wyjaśnię. A, też uciekłem, to nie muszę. To lepiej działo wezmę, bo jeszcze strzelę w niego niechcący i dopiero będzie, tak. Będzie kolorowo. Aha. To nie było śmieszne. Dobra, za sekundę. O, to, o to, o ten. Ale ten jest bardziej luksusowy, bo był droższy, więc wnioskuję, że jest... Nie, tak naprawdę to się nie do... Uuu, Halka. Mam pomysł, żeby ją strzelić. Bo to jest jedna z najdroższych helikopterów, więc ja go chcę. I nikt tutaj nie może latać nim oprócz mnie. I innych graczy. Ale... Ty nie. Dobra, chyba się zaraz rozbiję, mam nadzieję. Dobra, tam. Czemu te rakiety mi go nie namierzają? Dobra, tam. O nie, budynek. Idealny. Siema, siema. O nie, tutaj też ktoś ma deluxo, to się lepiej wniosę. O kurde. Jak mnie rozwali ten Arkt. No chyba chce mnie rozwalić, niestety. A to którą ma rangę Arkt? Wow. Dobra, już jedną z wyższych. Dobra, nie chcę mnie rozwalić. Dziękuję ci, Arkt. Czy ja ciebie tam się czyta?
Dobra, dzięki, Ark. O nie. O nie. A ja nie chcę się strzelać teraz! Dobra, ja ląduję się i nie strzelam. Uwaga, bo będzie kolorowo! No to zrobiłem sobie tak kolorowo jak... No, normalnie zadymka. Nie, Arkt! Zostaw mnie! Zostaw! Zostaw! Uciekam do domu. Uciekam do domu, byłeś Arkt. No zobacz, co on robi. Przepraszam. Dobra, teraz moja chata. Jak wygląda, ale ja chcę zobaczyć go. Gdzie on jest? O tam. No cóż. Może mój monitoring jest na tyle dobry, że go będzie widać. O, oby tak. O, E. Mm, E włącz. Nie, nie. Dobra. Główne wyjście, nie. Drzwi garażu, nie. Garaż. O, to jest mój garaż. O, i teraz się wczytuje jakiś gracz. Oby Ark. Ar, ar, arktysty. Nie wiem, jak się go czyta, niestety. Pachna jochna, nie chcę go, ale ja chcę. Ty nie ma. Dobra. Nie wiem, co on robi. Najwyższą rangę oprócz mnie kto ma? Ja. Dobra, ja nie wiem, tam nic nie ma, nic nie ma, wstawaj, mordo. O nie! Arkst! To za... A, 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 Arkst! O, ładny rzecz. Arkst! Nie leć do mnie, bo jak ja się wal... O, tu jest Arkst. Dobra. Siadam. Robię fajną zdjęcie. No, to już będę kończył. No. To cześć i czołem, zjem klucz. Jej, cześć i czołem, zjem kluski z rosołem. Ej, coś się zepsuło. Jest chyba dobrze G T A, tak? O. Nie, nie jest dobrze, nic nie jest dobrze.